Siemaneczko wszystkim, z tej strony Pan tutaj, witam w kolejnym odcinku z gry Need for Speed Most Wanted, tym razem w wersji Modern Rockport, czyli tak naprawdę w modyfikacji do tej gry. Słuchajcie, chciałem ją wam dzisiaj pokazać, ponieważ parę osób prosiło mnie, a nawet więcej, żebym właśnie zainstalował modyfikację do tej gry graficzną, ponieważ prowadzę teraz serię z serii prób. Tutaj macie Challenge Series, oczywiście jest to no nie mam spolszczenia, ale i tak widać, o co chodzi. No zachęcam oczywiście do tej serii, do obejrzenia sobie poprzednich odcinków, no i oczywiście do następnych. Także prowadzę tą serię i mam wprowadzone teraz do gry dwie modyfikacje, które chciałbym wam pokazać, ponieważ odmieniają grę no praktycznie nie do poznania. No więc pierwsza modyfikacja jest to właśnie mod Modern Rockport, który instaluje się bardzo łatwo, oczywiście wszystkie modyfikacje będą w opisie. Instaluje się naprawdę bardzo łatwo, wystarczy użyć tylko tekstur moda i wszystko się podmienia automatycznie, tam chwilę trzeba poczekać, nic nie trzeba zmieniać w grze i tak dalej. No i słuchajcie, ENB Series, czyli taki modyfikacja zmieniająca kolory, zmieniająca odbicia, zmieniająca kontrast, jakieś tam takie szczególiki, słuchajcie, które naprawdę też dużo wprowadzają. To akurat instaluje się w moim przypadku modloaderem. Dużo jest opcji, ale żeby to zadziałało, w moim przypadku trzeba było zmienić sobie w grze na zgodność z Windowsem XP, Service Pack 3, więc jeśli ktoś będzie instalował, to polecam sobie to właśnie zmienić, ponieważ może się gra nie uruchomić. Mi się wtedy crashowało, także to jest taki tip ode mnie. No i ogółem chciałbym wam po prostu pokazać, co mogę wam pokazać na sam początek, to mogę wejść w moje auta, wejdę sobie w Mitsubishi i oblecę je wokół, pokażę wam, jak się kolory zmieniły, jak się zmieniła grafika, jak się wszystko zmieniło. Ogółem mam nadzieję, że modyfikacja się wam spodoba. Jeśli się spodoba, to napiszcie mi w komentarzu, co o niej sądzicie, zostawcie łapkę w górę. No i nie wiem, bądźcie przy serii, no nie wiem, tak liczy się dla mnie wasze zdanie, więc cokolwiek zrobicie w tą stronę, też będzie dla mnie spoko. Ogółem widzicie, jak wszystko już uległo zmianie, a to jeszcze nie jest wszystko. Mam też taką troszkę jaśniejszą wersję tego moda graficznego, tego moda oczywiście jeśli chodzi o ENB Series, jaśniejszą wersję, ponieważ według mnie jest ona ładniejsza, więc może na początek przejedziemy się M3 GTR, po prostu oprowadzę was po nowym Rockport, ponieważ no, Rockport zostało zmienione na tyle. Nie mam kamera moda, nie mam kamera moda, nie mam kamera haka niestety. Dlaczego nie mam kamera haka? Ponieważ z instalacją jego byłby spory problem. No, chciałem teraz troszkę taką porobić bączki M3. No, byłby z jego instalacją spory problem, a osobiście powiem, że zajmę się tym może w następnym odcinku, tak żeby wam może pokazać jakieś, nie wiem, zrobić montaż, coś w tym stylu. No więc zostały podmienione tekstury, tekstury są w wyższej rozdzielczości, więc gra wygląda na pewno lepiej pod pewnymi względami. Może objedziemy sobie mapkę tak, no nie wokół, tylko tak troszkę objedziemy sobie po prostu po najważniejszych miejscach, które możecie znać w tej grze.
No więc słuchajcie, zostały podmienione tekstury, są ładniejsze, lepsze, kolory są fajniejsze. Gra została przeze mnie oczywiście też zmodyfikowana, no ale to widzicie wszystko. Bardzo jest przyczepna BMK, więc latała dobrze nie będzie, no ale mogę powiedzieć osobiście, że ten mod naprawdę strasznie mi się podoba. Szukałem wielu modów, które mogą mi jakoś fajnie zmienić grę i nic nie było takiego, co po prostu jakby mi albo działało, albo co wymagało mojego uznania, tak, w pewien sposób. Teraz oczywiście dostaliśmy raport do policji, więc być może zaraz będzie nas goniła, ale zmiana gry jest zauważalna gołym okiem. Może zwiedźmy sobie polską miejscówkę w Need for Speed Most Wanted, słuchajcie, jest ona w tym miejscu. Oczywiście była ona miejscówką w Worldzie, w Need for Speedzie Worldzie. Okej, policja jest gdzieś obok, ale może na razie udajmy, że jej nie ma. Aha, no i tak policja była obok, także spokojnie, 20 policji już nam siedzi na ogonie na trzecim czy czwartym levelu. Mam wyłączone oczywiście właśnie wszystkie wskaźniki i wszystko to muszę wam powiedzieć, ponieważ zapomniałem tego powiedzieć, zapomniałem napomnieć, że mam wszystko powyłączane, po to, żebyście troszkę ładniej mogli lepiej dostrzec zmiany w grze, które nastąpiły, tak? Żebyście mogli sobie po prostu troszkę bardziej skupić się na tym, co zostało zmienione, niż na tym, jak gram i tak dalej, bo mimo wszystko to jest chyba najważniejsze. Teraz chcę wam pokazać to w tym odcinku, później włączę sobie wszystkie zegary i tak dalej, żebyście też mogli zobaczyć. No i już policja była gdzieś w pobliżu. Zobaczymy sobie, czy do nas przyjedzie tutaj zaraz znienacka, czy jednak możemy się ukryć, bo chyba gra sobie wykryła nas. Aha. Policja jednak nas widzi. <laughs> Jednak nas widziała, mogłem się nie ruszać, może by nas nie usłyszała. A tak trzeba sobie troszkę jeszcze pouciekać, więc pouciekamy i porozmawiamy, słuchajcie. Jest to ta M3 z tym poziomem ścigania, który był jeszcze na końcu gry, jeszcze pod koniec gry, kiedy grę kończyłem, kiedy miałem serię, na którą oczywiście też zapraszam, teraz też fajną serię ma Kemot, ale to nieważne. Liczę, że ta modyfikacja się wam spodoba, graficzna, że mimo wszystko przyjmiecie ją tak jak ja, <laughs> z otwartymi ramionami. Ja nawet nie wiem, czy tu nie ma jakiegoś większego poziomu ścigania w tym momencie, bo i nas helikoptery ścigają i tak dalej. To jest chyba czwarty poziom ścigania, tak mi się wydaje coś. No ale ogólnie w tym odcinku najważniejsze jest grafika, więc mam nadzieję, że jednak wam do gustu przypadła. No to nie miało tak być. Same zauważalne na przykład takie, nie wiem, dziury w ziemi, czy też, nie wiem, jakieś tam pasy, wszystko jest dokładniejsze, wszystko jest lepsze. No kolory są też świetne, bardzo mi się podobają. Właśnie zawsze w grze są kolory takie smutne i takie, no nie wiem, takie wyblakłe, a w tym momencie mamy piękne kolory. Troszkę być może niektóre za jasne, czy też za duży kontrast, ale mi się to na przykład podoba. Mnie to przypada do gustu, więc dlaczego by wam się miało nie spodobać? Wydaje mi się, że wam też się może to w pewien sposób spodobać.
Wypadałoby tej policji jak najszybciej uciec, a jeśli nie, to po prostu ja sobie ucieknę i... Znaczy ucieknę tak po prostu, a koniec odcinka wam pokażę później, ponieważ kolejny poziom ścigania nam się tutaj znalazł, więc będzie jeszcze trudniej. Teraz będą nas korwety ścigały. Podejrzewam, że jeżdżąc tą M3 po prostu się tak narażam, bo innym autem nie byłoby tak ciężko, ale nie wiem, no wiecie jak to jest, kiedy mamy auto, które jest głównym autem w grze, to wszystko może nastąpić. Dobrze, pięknie zniszczona blokada, choć już byliśmy blisko złapania przez policję. Teraz sobie jeszcze zniszczymy tylko tą wieżyczkę i pójdziemy sobie, być może uda się nam uciec. Być może nas tutaj nie znajdą. No jadę bez kamerki, bo wszystko, całą mapkę znam, także jakby tu nie jest nic zależne, tak? Tutaj wszystko wiem w tej grze, nie muszę mieć tych wszystkich dodatków na ekranie, oprócz tego policyjnego radaru, który jakby jest nieusuwalny. Więc może dodajmy sobie wszystko, a nie, na razie sobie nie dodajemy. Muszę też powiedzieć, że przy tych modach gra się zwiesza podczas robienia niektórych rzeczy, ale to nie jest zależne ode mnie. Wiecie, na przykład jak w tym momencie, na chwilę się zwiesiło, powtórzył się dźwięk i wyszedłem. To nic nie zmienia, to dużo też nie przeszkadza, ale można się wkurzyć czasami. No więc mamy tego samego Eclipse'a, zrobiłem sobie go w karierze, wybierzmy sobie go na chwilę i wyjedźmy sobie nim może... Pojedźmy sobie może na stadion. Na stadion sobie pojedziemy i tam skończymy odcinek, chociaż no jesteśmy w innym miejscu, ja chciałem na inny stadion pojechać, więc może pojedźmy tam, gdzie nas zabierze, <laughs> gdzie nas poprowadzi, nie wiem, instynkt. Naprawdę strasznie mi się podoba. Mnie się mod podoba, mam nadzieję, że wam też się spodoba, że użyjecie go do swojej gry, ponieważ nie przeszkadza on w niczym, a wręcz przeciwnie, po prostu bardzo pomaga w jakichś refleksach. Mogę powiedzieć też, że jakby nie jest on bardzo wymagający, ponieważ no, nie ma tu jakichś, nie wiem, specjalnych rzeczy i nawet on sam nie ma jakości Full HD. Trzeba sobie grę zmienić na Full HD, żeby on też jakoś tutaj coś zmieniał, więc tutaj nie ma jakby, nie jest powiedziane, że musicie mieć świetny komputer. Choć nie jestem pewien, jaki komputer powinien być, więc też nie chcę mówić, bo okaże się, że trzeba mieć, nie wiem, to co ja, a raczej nie trzeba, <laughs> jest to w końcu Most Wanted, no ale może się okazać, że trzeba mieć troszkę lepszy komputer i po prostu sam tego nie wiem, więc może po prostu sobie sprawdźcie, tak będzie najlepiej. No ale gra naprawdę prezentuje się świetnie, lepiej niż w oryginale, no dlatego, że po prostu jest poprawiona przez ludzi, którzy przez dłuższy czas się tym zajmowali, no więc to naprawdę widać. Spowolnienie też tutaj bardzo nam nie zmienia. Mam nadzieję, że też tuning nie jest zepsiony, że auto się wam podoba. I odkryłem fajną funkcję, której nigdy nie znałem, bo nigdy jej nie używałem, czyli właśnie takie oddalanie sobie samochodu. To jest na przycisku P u mnie w tym momencie. Najprawdopodobniej miało ono służyć albo do dragów, albo do unikania blokad, wiecie o co chodzi. No albo nie wiem, do takich manewrów jak teraz zrobię, że nie wiem, wjedziemy sobie pod ciężarówkę. O, widzieliście, to było fajne. Najprawdopodobniej do tego to służyło, ale osobiście mogę powiedzieć, że mi to w życiu by do niczego nie posłużyło. To jest tylko taka modyfikacja w grze, po prostu taki o, że sobie oddalamy kamerkę.
Naprawdę nic to nie zmienia. No więc może dojedziemy do tamtego stadionu i odcinek się skończy. No mam nadzieję, że też serię z Most Wanteda ten, kto nie oglądał, sobie obejrzy, że serię prób też sobie obejrzycie, ponieważ no mimo, że duże było zainteresowanie moim Most Wantedem, to jednak na pewno znajdą się osoby, które po prostu tego nie oglądały. Gra w ogóle wygląda bosko bez tych wskaźników i bez tego wszystkiego. Oj, policja jest gdzieś tu w pobliżu. No, jest po drugiej Aha, myślałem, że jest po drugiej stronie i była i po drugiej stronie i naprzeciwko mnie. Ale uciekniemy sobie akurat wjeżdżając na stadion, więc wydaje mi się, że tym bardziej, że policja jest na pierwszym poziomie ścigania, to też nie będzie jakiegoś wielkiego trudu. Rozgadałem się bardzo, ale no <laughs> taki już jestem, więc no Need for Speed naprawdę wygląda teraz zupełnie inaczej. Wygląda świetnie, bardzo mi się podoba, przejdziemy sobie pod ciężarówką. Świetnie, zablokowaliśmy jeszcze drogę policji, która została zniszczona przez ciężarówkę, więc w ogóle super, no jesteśmy przy stadionie. Okej. Dojeżdżamy sobie, nie wiem, gdzie jest policja, chyba jest gdzieś blisko, a nie, już nie jest blisko. Chyba była gdzieś blisko, no ale spójrzcie, jak fajnie wygląda stadion, jaką ma fajną, nie wiem, rozdzielczość, jak fajnie to wszystko tutaj się prezentuje, bardzo mi się podoba, naprawdę świetnie. I może zostaniemy sobie w tym miejscu, żeby się nie narażać. Policja jest, słuchajcie, za nami, jest za nami. Żeby tutaj tylko nie wjechała, to będzie świetnie. No, nie wjechała. Więc samochodu bokiem sobie nie możemy pokazać, ale możemy zrobić coś takiego. Okej, więc mam nadzieję, że odcinek się podobał, że mimo wszystko grafika też się wam spodoba nowego NFS-a, nowej, nie wiem, wersji NFS-a, nowej wersji Most Wanteda Modern Rockport, która przez wiele lat była też produkowana, przez wiele lat była dopracowana. Ludzie, którzy jak coś tam o tym wiedzą, na pewno też mogą się o tym wypowiedzieć, bo sam w sumie nie wiem i tak tylko mówię z tego, co tam czytałem, naprawdę ta gra była dopracowywana, ten Modern Rockport. A w tym momencie no mamy tego Eclipse'a, może wejdźmy sobie do kryjówki, który jest też, wydaje mi się, całkiem ładny, ładnie stuningowany. O, pokażę moją Suprę, którą miałem na serii. Także mam nadzieję, że odcinek się podobał, że modyfikacja graficzna się podoba, że seria z serii prób z tą modyfikacją będzie też, nie wiem, wam się podobała, tak jest. Troszkę sobie przybliżymy. Także no trzymajcie się wszyscy, widzimy się w następnych odcinkach z Most Wanteda. I oczywiście wszystkie linki i tak dalej, rzeczy potrzebne macie w opisie. Cześć!